Dobrze, no panie dyrektorze, pierwszy raz się spotykamy od tego, jak pan y, przejął obowiązki dyrektora szpitala w Kańsku. Y, panie dyrektorze, trzy miesiące minęły pana pracy. Y, jak wygląda sytuacja aktualnie szpitala i jak są, jakie są pana plany rozwojowe szpitala y, na chwilę obecną?
Panie redaktorze, ja trochę od, zacznę z innej strony, bo dyrektorem się bywa, przyjechał nowy dyrektor, ma realizować cele właściciela. Właścicielem jest Ministerstwo Spraw Wewnętrznych tego szpitala. Moim zadaniem jest oczywiście pilnowanie, żeby szpital się rozwijał właściwie i to będę robił. Ale wspomnę też o sobie, nie jestem takim zrzutem, bo ja wspominam, że niedaleko stąd mieszkałem, bo w Płotach, a maturę zrobiłem w Gryficach. Potem wyjechałem do Szczecina i tak pracowałem w różnych miejscach, w tym wiele lat w korporacji, więc mam takie spojrzenie menadżerskie, chociaż jestem lekarzem, ale zarządzającym w służbie zdrowia od wielu lat. Tu praca jest czystą przyjemnością, bo mam piękny widok z okna. Jesteśmy w, w otulinie parku jakiegoś. Naprawdę fantastycznie. Świetni ludzie, zgrany zespół, specyfika szpitala rehabilitacyjnego. Ma swoje uwarunkowania, ponieważ jesteśmy pod konserwatorem zabytków i, i, i każdy budynek tutaj podlega ochronie, jak również każde drzewo, czyli cały teren, co ma swoje plusy, ale ma też plusy <laughs> ujemne, bo, bo o, o wszystko musimy prosić konserwatora i musi wyrażać zgodę nam na, na wszelkie modernizacje. A dzieje się w szpitalu sporo. Remontujemy te budynki, które są z tysiąc dziewięćset szóstego roku, więc dosyć stare. W tej chwili budynek, w którym leczymy nerwicę, jest z zewnątrz już ukończony. Robimy tak zwaną termomodernizację w środku, plus przeprowadzone z remontem pomieszczeń, które tam się znajdują i to się zacznie już w czerwcu. Przygotowujemy się też do zmiany dachu w głównym budynku, bo te dachówki są dosyć stare i, i, i wymagają tego, szukamy źródeł finansowania, ale mamy najważniejsze niezbędne zgody. No, ja liczę na to, że budynek tak stary jako zabytek znajdziemy źródło finansowania, tak jak kościoły dostają pieniądze, ponieważ są stare, tak i my też znajdziemy. Najważniejsze, że mamy zgodę. Co do e, e, naszych planów, no rozwijamy się. No, to, ta część szpitalna to jest część rehabilitacyjna, to jest rehabilitacja ogólnoustrojowa, kardiologiczna i ta część neurologiczna, ale e, Jak pan redaktor wie i państwo, działamy również w Drawsku, w Złocieńcu, w Świdwinie i to jest ta druga jakby noga naszej działalności, czyli działalność psychiatryczna. Prowadzimy tam centra zdrowia psychicznego, które zajmują się pacjentami, którzy wymagają opieki psychiatrycznej, psychologicznej, wsparcia, często kryzysowego. Przy tych centrach są też tak zwane klubiki pacjenta i o tym też pewnie chcemy rozmawiać, ale to może za moment. To jest taka druga część działalności naszego szpitala, bo chcę podkreślić, że jesteśmy jednością. To nie jest tak, że centra zdrowia sobie, a my sobie i dwa różne budżety. Nie. To, to jest ta sama jednostka, czyli szpital M S W I A w Złocieńcu. Z tym się wiąże to, że w planach mamy budowę pawilonu na siedemdziesiąt łóżek szpitalnych tu na terenie naszego szpitala. Mamy wydzielone miejsce, mamy zrobione projekty. Są, to będzie pawilon zlokalizowany na trzech poziomach plus piwnica, czyli razem cztery poziomy. Dosyć duży. Robimy w tej chwili kosztorysy. One są istotne do wycen i przy ubieganiu się o fundusze. I to się dzieje w tej, tej chwili, czyli to jest kwestia tego miesiąca już nawet. Jest źródło finansowania, które wspierane jest przez Ministerstwo Zdrowia i my spełniamy wszelkie kryteria, więc prawdopodobnie około sierpnia będziemy wiedzieli, że dostajemy finansowanie i ruszamy z budową. To jest projekt długoterminowy, bo to będzie około dwóch lat. Jak się uwiniemy, może trochę dłużej, no ale jest szansa na ten rozwój, o którym tu mówimy. Więc
Panie, panie dyrektorze, no właśnie, bo y, rozbudowa szpitala o siedemdziesiąt dodatkowych łóżek to jest duża inwestycja i generalnie no, wiąże się z tym, że ruch w takim szpitalu się zwiększa, przez co y, potrzebna jest infrastruktura, infrastruktura towarzysząca większa. I jak sobie z tym poradzicie? No bo y, taki temat się na pewno pojawi.
pojawi się to, jest więcej problemów, bo jak pan wie, w takich miejscach oddalonych od dużych miast i od centrów akademickich brakuje przede wszystkim kadry. Tutaj lekarze dojeżdżają, psycholodzy dojeżdżają często z Koszalina, z Kołobrzegu, ze Szczecina. W ten sposób, więc jeśli my chcemy się rozbudowywać i, i mieć łóżka związane z terapią psychologiczno-psychiatryczną, to musimy mieć kadrę i tą O, o zdobyciu tej kadry zaczynamy myśleć już dzisiaj, żeby za trzy lata ona była. Więc to jest jakby zasadniczy problem. Natomiast co do infrastruktury, bo wspomniał Pan i myśli Pan o, na przykład o parkingach, które są tu, taki chaos mamy trochę przed szpitalem w tej chwili. A to dlatego, że to nie jest nasz teren. To droga jest Złocieńca, czyli miasta, która była przejęta przez, od, z tego co wiem, lasów państwowych i ona też nie spełnia specjalnie kryteriów, nie ma oświetlenia. Parking jest tak byle jak zrobiony, ale to też nie nasz teren, tylko teren nadleśnictwa. Taki jest stan faktyczny. Natomiast ja jestem po rozmowach z, z nadleśnictwem. Niedługo będę rozmawiał z wicewojewodą na temat przejęcia części tego terenu, na którym znajduje się parking, może trochę nawet w zaokrągleniu, od lasów państwowych. To jest administracyjnie trochę skomplikowane, bo y, trzeba coś dać w zamian. No, w każdym razie jest wola. Jest wola. I nadleśnictwo, i wicewojewoda obiecali nam wspomóc. Być może trzeba będzie zaangażować w to Ministerstwo M S W I A i Ministerstwo Infrastruktury, ale jest to do zrobienia. Wówczas, mając ten teren, to my go uporządkujemy. Nie będziemy tam wycinać drzew, tam jest ładny drzewostan, ale zagospodarujemy teren tak, że zrobimy porządny parking, porządne dojście, oświetlimy ulice. To jest w naszych planach i to już zaczęliśmy realizować krok po kroku. Oczywiście to też trochę potrwa, nie? To jest rzecz przynajmniej na rok, żeby papiery zadziałały i wtedy możemy ruszać, ale myślimy o tym.
Panie dyrektorze, wspomniał Pan o klubikach pacjenta i moje pytanie dotyczy klubika, klubików w Złocieńcu. Były sygnały, że jest tam jakiś kłopot w tym klubiku.
No chętnie odpowiem, tak.
Więc pytam.
Te klubiki pacjenta, co to jest? Trzeba Państwu wyjaśnić. Centra zdrowia psychicznego zajmują się pacjentami. I oni są albo leczeni w środowisku, albo są terapie na miejscu, ale częścią tej terapii w, w założeniach projektu tego pilotażowego, ale również w moim głębokim przekonaniu, to jest stworzenie tych klubików, gdzie pacjenci kontynuują terapię. To nie jest miejsce jak klubokawiarnia, przychodzę na kawę czy zjem zupę i wychodzę, tylko miejsce, gdzie kontynuujemy terapię, czyli są cele wyznaczone i ci pacjenci realizują tą terapię w innym miejscu, jakim jest klubik. Tam jest trochę inna atmosfera, bo oni tam pracują poprzez terapię zajęciową, mają wycieczki, mają inne aktywności, które powodują, że są przywracani społeczeństwu w taki naturalny sposób. Nie są wyizolowani i odcięci od świata, czyli tacy stygmatyzowani, że siedzą w swoich miejscach, <laughs> nikomu ich nic nie wie i, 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 i można powiedzieć, że, że są straceni dla społeczeństwa, ze szkodą dla obu stron, natomiast są przywracani temu społeczeństwu. I te klubiki odgrywają, jeszcze raz podkreślam, w moim przekonaniu dużą rolę i chcemy je utrzymać. A dlaczego mówimy o problemie jakimś? Ano problem jest taki, że one nie są finansowane przez fundusz, Narodowy Fundusz Zdrowia. Chociaż, tak jak podkreślam, uważam, że jest to część terapii i one są istotne. Więc muszą być finansowane przez budżet szpitala. Co jest trudne, dlatego że my nie mamy w swoich strukturach tych <laughs> klubików, to, to jest jakby dodatkowa część, która ona nie musi być, nie jest obowiązkowa. Ale chcemy to utrzymać, więc na dzisiaj yy, szukamy rozwiązań, które spowodują, że będziemy mogli to sfinansować, yy, znaleźć yy, budżety, żeby utrzymać te klubiki. No, szczególnie mówię tutaj o Złocieńcu, bo jest tutaj yy, mały kłopot yy, powstał. To miejsce, w którym jesteśmy, jest odpowiednie, jest fajne dla nas. My notabene je sami wyremontowaliśmy, zrobiliśmy aneks kuchenny. Dostarczone zostały tam meble własnym sumptem w tą substancję, która nie jest nasza, bo to jest miejsce prywatne. No ale jest za drogie dla nas. Zobaczymy. Będziemy rozmawiać również z właścicielem. To może sytuacja nie jest jasna, może nie wszyscy rozumieją, co to jest. To nie jest komercja. My to robimy dla, dla, dla tej lokalnej społeczności i, i chcemy to dobrze robić, no ale też jak na wszystko potrzeba funduszy. Natomiast dobra wiadomość jest taka, że mamy y, życzliwych włodarzy, to nowe władze się są teraz po wyborach i rozmawiałem już ze starostą w Drawsku, starostą powiatu, który obiecał nam wsparcie. Rozumie problem, jest za tym, chce nam pomóc, szeroko rozumianym. Również pani burmistrz nowa Złocieńca też zna problem, zwłaszcza że ona pracowała w Centrum Zdrowia Psychicznego, bo jest psychologiem, to tym bardziej rozumie temat i też obiecała nam pomoc. To są świeże rozmowy, ale one trwają i myślę, do końca tego miesiąca chcemy temat rozwiązać i spowodować to, żeby to, ten klubik mógł działać w Złocieńcu. Być może w tym samej lokalizacji, jeśli uda nam się z właścicielem dogadać na nowe warunki, może gdzie indziej, ale chcemy, żeby on był. Natomiast o jednym chcę jeszcze powiedzieć. Tam są leczeni pacjenci i oni Nigdy byśmy nie zostawili pacjentów bez opieki. Nawet gdyby doszło do sytuacji, że musimy ten klubik wyłączyć z Złocieńca, to pacjenci będą zaopiekowani. Nie zostawimy ich samych. Natomiast podkreślam jeszcze raz, i to kiedyś powiedziałem, bo byłem w tym klubiku, tym ludziom, którzy tam pracowali przy stołach, że chcę, żeby ten klubik istniał. I wszystko zrobię, żeby tak się stało.
Panie dyrektorze, wróćmy jeszcze na chwilkę do Kańska, bo yy, usłyszeliśmy tutaj, że inwestycje będą prowadzone, natomiast też yy, z tego co wiem, dowiedziałem się, yy, yy, będą prowadzone remonty w budynkach, które już yy, częściowo były przygotowane, yy, zostały elewacje porobione, a teraz kolejne etapy się szykują.
Mhm. No tak, tak, tak właśnie jak w tym jednym nowym budynku przy wejściu. Znaczy, on pięknie wygląda na zewnątrz, ale w środku wymaga e, mocnego remontu. I mamy na to środki i od czerwca ruszamy z remontem. E, On potrwa ze dwa miesiące, to będzie trochę wiązało się z trudnościami dla pacjentów. To cieszymy się, że możemy to zrobić i tak etap po etapie, bo kolejnym etapem będzie przebudowa głównego budynku. Ten budynek jest piękny również z zewnątrz. Jak się go ogląda, mówię, jaki ładny budynek, ale nie chciałby pan być tam pacjentem, ponieważ on jest stary, no, jest pięknie wydok, ale na przykład nie ma łazienek w odpowiedniej ilości. I my teraz chcemy go tak przebudować, żeby zrobić pokoje takie, takie boksy. Pokój, łazienka, pokój. To jest konieczne. Pan sobie <laughs> wyobraża.
Po akademicku.
Trochę po akademicku, ale to y, jeśli tam y, jest czterdzieści osób na oddziale, mamy y, dwie łazienki, no to, to jest kłopot, nie? Chcemy standard y, mocno podnieść y, tym pacjentom, którzy w tej chwili tam są. Też mamy już rozrysowane plany, wiemy, jak to będzie wyglądać i y, powinniśmy ruszyć z remontem po uwzględnieniu tych wszystkich rzeczy związanych z konserwatorem zabytków i finansowaniem i tak dalej, ale chcemy to, to zrobić i to będzie działo się lada moment. To, co zrobiliśmy ostatnio, w ostatnich tych dwóch miesiącach, to jest to, że w końcu windy będą na, na, naprawione i, i, i wymienione w zasadzie, bo one już nie spełniały żadnych kryteriów dwadzieścia pięć lat. Nie, nie powinno ich być. Mieliśmy problem z wykonawcą. W zeszłym roku, to jeszcze nie za mojej kadencji, ale teraz y, uporządkowałem temat i jedna winda już jest skończona, kończymy drugą i w końcu pacjenci będą mieli no, godne warunki, a nie tak jak do tej pory żyć, szczególnie ci z niepełnosprawnościami mieli problem z poruszaniem się po piętrach.
Panie dyrektorze, yy, ja myślę, że za trzy cztery miesiące spotkamy się i pan nas osobiście oprowadzi po tych zmianach, które tu nastąpią.
Jakbym chciał, redaktorze, no chętnie będę Państwa informował, bo chcę, żebyście państwo tu mieszkańcy, mieszkańcy powiatu wiedzieli, co się dzieje w waszym szpitalu, bo w końcu też dla was tu jesteśmy.
Dziękuję za rozmowę.
Proszę bardzo.